W związku z tym, że mamy już piątek, to mamy kilka przecieków związanych z drugą drużyną urodzinową. Także dzisiaj zaczynamy od przecieków i to jest drużyna urodzinowa, która dzisiaj wieczorem pojawi się w Ultimate Team. To nie są oficjalne statystyki na moment, kiedy to nagrywam, natomiast to są piłkarze, którzy na pewno dzisiaj będą. Zapraszam Was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. No i mamy oczywiście Van Dijk'a, mamy Alvareza, mamy Sam Kerr, mamy Musiale, mamy Swanson, Inigo Martineza, czyli coś dla fanów Barcelony, Gabriela Martinelliego, Di Marco, ale z tego co mi się wydaje, to Di Marco miał być w S B C. Nico Williams, Gavi, znowu coś dla fanów Barcy. Mamy też Zaire Emery'ego, który może być naprawdę fajnym pomocnikiem. Harry Maguire, jest też Alaba, czyli coś dla fanów Realu. Później Tun, Paredes, Cunha, Zaha. Zaha to taki, można powiedzieć, legendarny zawodnik dla Ultimate Team. Ogólnie, czy jest to lepsza drużyna niż pierwsza? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jest ona troszeczkę gorsza, ale też na pewno ciekawa. Natomiast jeżeli chodzi o S B C, to robi się nieco ciekawiej, ponieważ Carlos Tevez ma się pojawić w wyzwaniach budowania składu. Natomiast to nie są oficjalne statystyki. Oczywiście oficjalne statystyki by się do tego zbliżyły. Tevez wyrasta naprawdę ciekawe S B C. Ma wyjść też Yaya Toure i proszę Państwa, to są oficjalne statystyki tego gościa, oficjalne playstyle i wygląda on fenomenalnie. W połączeniu z jego sylwetką może być to naprawdę szef środka pola, myślę, że nawet wybiegający poza totsy. Fenomenalnie to wygląda. Ma oczywiście bicepsa, który w tym roku jest niezły, no i ma też mocne podanie, które wiele prosów chwali. No karta na papierze wygląda topowo. I mamy też nowego zawodnika w S B C, który będzie miał jako pierwszy ten nowy playstyle z plusem ze strzałami po ziemi i jest to Adeyemi i to są oficjalne statystyki. Będzie miał low driven shota na plusie oraz rakietę. No i takie statystyki, jakie widzicie, dodatkowo pięć na pięć. No Adeyemi pamiętam, że na początku gry robił mega furorę. Czy teraz będzie dobry? Pewnie tak, bo jest po prostu szybki. Dodatkowo Salah wygrał zawodnika miesiąca Premier League. Oprócz tego prawdopodobnie w piątek pojawi się coś znowu dla fanów F C Barcelony, a mianowicie flashback Suareza. I to są oficjalne jego statystyki i playstyle. Playstyle topowe, rakieta i fineska super. Natomiast jeżeli chodzi o kartę, czy ona jest jakaś topowa? Nie wiem. Jeżeli będzie miała pięć na pięć, to na pewno y, będzie to fajne. dziewięćdziesiąt pace'a, dziewięćdziesiąt trzy strzelania, osiemdziesiąt sześć podań, dziewięćdziesiąt driblingu i osiem osiem fizyczności. Ale powiem wam szczerze, że ten Suarez bardzo przypomina Cristiano Ronaldo, ponieważ tempa ma tyle samo, strzelania tyle samo, podania w sumie ma lepsze, dribbling ma taki sam. Defensywa no też trochę lepsza, ale defensywa się nie liczy.
I fizyczność trochę lepsza. Dlaczego on ma dziewięćdziesiąt overalla, a Cristiano Ronaldo ma dziewięćdziesiąt trzy? To jednak zmieniam zdanie. Całkiem niezłe S B C może to być. Oprócz tego niedługo będzie nowy player pick w S B C, a mianowicie będzie można wybrać dwóch zawodników z E-Premier League F C Pro League. Czymkolwiek to jest. To jest chyba predykcja z tego, co mi się wydaje, ale mniej więcej tak to będzie wyglądało. Oprócz tego został dodany nowy, nowy design kart, czyli Streets Won't Forget, czyli oczywiście ulica nie zapomni. No i tutaj FUT Sheriff powiedział, że prawdopodobnie tak będzie wyglądał Gervinho, Doumbia i Ibarbo. Taki będą mieli design karty. A jeżeli chodzi o przecieki, to powiem wam, że nawet E A zlikowało jedną kartę, a mianowicie kartę Davida Beckhama, którego tutaj widzicie. No i będzie on wyglądał w ten oto sposób. S P G, dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, dziewięćdziesiąt siedem podań, dziewięćdziesiąt jeden driblingu, osiemdziesiąt dwa defensywy i osiemdziesiąt sześć fizyczności. Do tego fineska oraz oczywiście rzuty wolne. I do tego pewnie pięć na pięć. Topowa karta. Chciałbym go bardzo trafić, bo Beckhamem mało grałem ogólnie przez cały okres FIFA. Także no taki mógłby zawitać do klubu. Oprócz tego mamy oficjalną kartę Gervinho, który ma się pojawić w tym evencie. Będzie miał artystę, artystę sztuczek, a także bieganie oraz oczywiście takie statystyki. Mamy też oficjalnego Dumbie, fineska oraz rakieta, dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, osiemdziesiąt osiem pasów i oczywiście dziewięćdziesiąt trzy driblingu z ważniejszych statystyk, oprócz tego pięć na pięć, kolejna topowa karta. Natomiast jeżeli chodzi o Likas i Barbo, to jeszcze go nie mam. I ogólnie to by było na tyle, jeżeli chodzi o przecieki. Dawajcie znać, co sądzicie o drugiej drużynie i czy waszym zdaniem jest ona lepsza. A teraz zapraszam was na fragment, gdzie omówiłem nowy karnet, a także zrobiłem Cristiano Ronaldo flashback i go przetestowałem. Dobrze, a więc mamy godzinę dziewiętnastą, proszę państwa. Co takiego dzisiaj w Ultimate Team? Eee, uwaga, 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 uwaga. Codzienne logowanie zróbmy od razu, żeby nie zapomnieć. osiem, dobra, no te, te paczki się odświeżyły. O, Ethan Mbappe. Ekstra. Jak wyglądasz, panie Ethanie Mbappe? Ym, no tak ciekawe. O kurde, i ten na S T K u? A ciekawe, jak on ma sylwetkę w grze. Jak brat, to jak sp-, jeżeli ma jak brat, to spoko. I ten, ale ogólnie fajna karta. Jeżeli jest tani, no osiem pięć osiem sześć, spoko. Tylko nie wiem, kogo bym wziął, czy tego na napadzie, czy na pomocy. Na pomocy chyba ma fajniejsze playstyle, bo ta wcina z plusem to jest taki shit. Więc chyba bym odpuścił. Wolałbym, e, to po, tego po lewej na S P ku. To jest to? Tak jest, to jest chyba nowa ewolucja. O, Tonali pasuje. Ty no i taki Tonali, ej kozak, tak szczerze kozak. Każda statystyka powyżej osiem sześć, cztery statystyki osiem osiem. Zbieram też gicior. O, tu Aeriala w ogóle daje z plusem. Idzie coś tutaj naszpącić z tą ewolucją. No, gdyby nie to tempo, to już, to już można prawie nim pograć. Kurde, no ja, jakbym miał chyba kogoś robić, to albo Petita, albo Tonaliego tutaj. Wydaje mi się, że Tonali ma trochę fajniejsze te playstyle. Dobra, to o, zobaczmy sobie karnet, bo coś tam widziałem, coś tam nie widziałem. No to karnecik, proszę państwa. Pierwsze pięć poziomów takie o, oprócz Abdula. Grałem nim na R T G.
Swego czasu jakąś kartą, chyba zimowa to była. Tak jest, zimowa osiem siedem i grało mi się nim naprawdę fajnie. Tak, no karta za piąty level, tak nie ma innego wyboru, więc trzeba go mieć. Potem jest Koulibaly albo Kessie. Nie wiem, który lepszy, on ma fajne playstyle. On też nie ma złych. Nie wiem, kogo tu wezmę. Prawdopodobnie żadnego nie będę potrzebował, więc pewnie do Evo. Ale jak do Evo, to chyba brałbym Kessiego. Potem paczka, jakaś paczka, pik, jest i Florenzi, jest i Hummels. I szczerze mówiąc, tu wydaje mi się, że Florenzi jest bardziej oczywistym wyborem. Bo ma fajne statystyki, dobre playstyle, szkoda tylko, że ma wrzutę. Bo wydaje mi się, że mimo wszystko większość z nas jakby grało tym Florencim, to na S P ku. No całkiem, całkiem okej, ale ja Hummelsem nigdy za bardzo w FIFA nie grałem, więc jakbym miał brać, to raczej, raczej Florenciego, nie? Potem piki, piki, piki. I to już w sumie fajne, bo jeden z pięciu, osiem, cztery plus. I później jest, i później jest coś super. Jones i oczywiście Kone. Szkoda tylko nie ma baterii. Uważam, że to jest duży minus jak na pomocnika na tym etapie gry, ale prawie każdy, każdy playstyle do panowania piłki yy, ma przechwyty, no ma tiki-takę, ma strzał finezyjny, podanie z trójkątem. Naprawdę nieźle to wygląda. S P, S P D, S P O. Chociaż ten Kone też nie wygląda źle, power shot, mocne podanie, ale wydaje mi się, że Jones mimo wszystko lepszy. Też fajną u niego rzeczą jest to, że ma artystę sztuczek ten Jones. Czyli może te faj-, fajne fake shoty robić, nie? Potem już fajne paczki, znowu piętnaście razy osiem jeden, dziesięć razy osiem dwa plus i kolejny wybór, proszę Państwa. Mario Balotelli, Willian i paczka. Kurde, wydaje mi się, że Willian najfajniejszy z tego, z, z tych trzech wyborów. Balotelli to wiadomo, Mario Balotelli. Nie wiem, no mi ta karta się bardziej podoba Williana zdecydowanie. Ma R jeden, ma oczywiście przyspieszenie, ma świetne statystyki driblingu, podań i strzelania, tempo można podnieść przecież jak, jakimś myśliwym czy czymś. Fajne ma playstyle, naprawdę topowe playstyle na, na pomocnika. No moim zdaniem Willian lepszy. Dalej, pa-, paczki, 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 no i tutaj topeczka totalna. pięć razy osiem, sześć plus spoko, ale Kimpembe jest ok, natomiast uważam, że Renato Sanches to jest totalna topeczka. Podanie górą, podanie z trójkątem. Mogło być trochę więcej tutaj srebrnych playstyli, ale wiecie, może jakaś Evo wyjdzie, do której on będzie pasował i coś mu to da. Role bardzo dobre. pięć na pięć, no i plus to jest Renato Sanches, on jest kurna zawsze dobry w grze. Na pewno jak ktoś weźmie Kimpembe, nie będzie żałował, wydaje mi się, że to będzie też dobry obrońca. Natomiast Renato Sanches wydaje mi się mimo wszystko lepszym wyborem, bo to jest po prostu Renato Sanches. Może on nie ma jakichś nie wiadomo jakich playstyli, ale on na pewno ma coś w sobie ukrytego, jak co roku, nie? Ja lubię sylwetkę Renato w środku pola bardzo. Potem paczki, paczki, jakieś ewolucje. I tutaj nie wiem, co to jest. S, S, N, drabinki, S... Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co to jest. Jakaś ewolucja, ale nie wiem, czy kosmetyczna, czy jaka, nie wiem. A, okej, słabsza noga i sztuczki techniczne, okej, ja myślałem, że S, N i S T.
W sumie to było bez sensu. Czemu, czemu jedna rzecz by była po polsku, druga po angielsku? No i jeżeli chodzi o ten wybór, moim zdaniem tylko jedna prawidłowa, Capdevila. Bateria w sumie na lewym obrońcy, jak ktoś ma takiego podłączającego się, to całkiem spoko. Natomiast shop, wrzutka, yy, rakieta, plus Capdevila ma fajną sylwetkę w gierce. Uważam, że Capdevila topeczka. I może i jest ok, bo ma fajne playstyle. Trzeba sobie śmiało powiedzieć, że ma fajne playstyle na tym S P O. Tak jednak Capdevila wydaje mi się, że może być taką top tier kartą. Ale ja chyba w sumie, w sumie nie wiem, czy ja w sumie nie wiem, czy ja w tym momencie nie wezmę tej paczki, bo ja mam Maicona na lewej obronie, na prawej obronie mam Cafu, na S P O mam, nie wiem, Messiego jakbym chciał, Maradonę. Trochę dwie useless karty dla mnie na tym koncie. Ale jak już miałbym brać, to raczej Capdevila. siedem razy osiem pięć plus, potem standardowa jakaś tam ewolucja kosmetyczna, paczka, paczka mocna. I ostatni level, Al-Owairan i paczka. I szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, mnie ten Al-Owairan nie jara. Może to przez Power Shot, jak miałem jeszcze taką fineskę, to może. Ma szybkie bieganie, ma rakietę, ma artystę sztuczek, ma tylko w sumie jeden playstyle do strzelania. Wiem, że to są trzy playstyle, zdaję sobie sprawę, ale jakoś nie jara mnie ta karta, no. I nie wiem, czy ja tutaj naprawdę nie postawię na ostatnim poziomie na paczkę piętnaście razy osiem siedem plus. Dobra panowie, dzisiaj kończymy Cristiano Ronaldo, przynajmniej taki jest plan. Zostało mi dziesięć składów do niego. Mam założenie takie, że nie chciałbym otwierać pików i paczek, które przygotowuję na jutro. Natomiast wydaje mi się, że mam mało fodderu, także prawdopodobnie nie unikniemy tego, ale róbmy jak najdłużej możemy z tego, co mamy w klubie. Także pierwszy składzik przygotowany, no i zaczynamy. Dobra, to kolejny składzik osiem osiem i chyba już kończymy składy osiem, a nie, jeszcze, jeszcze dwa. Dobra, i kolejny skład osiem osiem, no i pięknie. Dobra, wiecie co, na razie, o, może inaczej. Otwórzmy sobie piki osiem jeden plus, które przygotowałem. osiem pięć plus chciałbym zostawić. To weźmy sobie tego pika jeden z trzech, osiem cztery plus otwórzmy. Może akurat coś fajnego, uwaga. No, no dobra, to Guimaraes, ale takie karty mi się przydadzą teraz, więc nie narzekam. I otwórzmy te piki osiem jeden plus. Uwaga, Brozović i Charlison, jak najwięcej osiem trójek, osiem czwórek, nie? Porro i Frimpong, okej. No osiem trójki, osiem czwórki, to jest taki, takich kart potrzebuję po prostu. Kurde, coś za, za dużo tego Atletico mi leci. Dobra, i weźmy Nunezo dla maniaka. Dajcie jakąś urodzinówkę, okej. Jordi Alba. Leci, w sumie leci Van Dijk, którym graliśmy od początku gierki, nie? No ale trudno, no, czasami trzeba, trzeba takie, takie, takie karty poświęcać. I składzik osiem siedem pierwszy już. No dobra, i kolejny skład osiem siedem. No i kolejny skład osiem sześć z informem. Dobra, kolejny skład osiem sześć przepalany. Papa karty Toty Nomini. Dobra, ostatnie dwa składy na Cristiano. Dobra, mamy przedostatni składzik na Cristiano Ronaldo, proszę państwa. Ostatni składzik na piłkarza, na zawodnika, na boga futbolu.
Dzięki któremu zakochałem się w tej dyscyplinie. Ostatni składzik na Cristiano Ronaldo. Tak jest, mamy, ukończony mamy ukończonego jego flashbacka od zera, ponad dwa miliony coinsów. Słyszałem, że jest bardzo dobry. Dzisiaj to sobie, dzisiaj, dzisiaj to sobie oczywiście sprawdzimy. Witam serdecznie Cristiano Ronaldo, ale stroje to mogłem zmienić, hit. Mogłem, mogłem, mogłem zmienić stroje przed, przed tym, jak go odebrałem. No ale witamy, Cristiano. Witam serdecznie, szefie. Mam nadzieję, że nim sobie trochę pogramy, a nie, że będzie jakiś słaby i że po dwóch meczach go wywalimy. Kopenhaga wzmocniona, no pewnie, że tak. Dobra, to jedziemy. Garrincha, milion siedemdziesiąt pięć tysięcy. Mamy go. Wydaje mi się, że na prawej pomocy może być on lepszy niż Bale. Na napadzie czy na prawym skrzydle nie byłby lepszy niż Bale, ale na prawej pompie wydaje mi się, że może być lepszy. I daję mu myśliwego. Dobra, testujemy, proszę Państwa, testujemy. Taki składzik. Czyli teścik tak, Cristiano, Olmo i Garrincha z tych nowych kart. Jedziemy. Alisson, okej, Sztamik, Barella, Opele, po fajnej Evo, Cristiano Ronaldo, Salah. Brawo, Griezmann, karny, Imo karny. Oj, fajnie, fajnie to prawie wyszło, szkoda, że... Patrzcie, gol. Ajcie, jednak nie. Jezu, jak, jaką to ma aurę ten jego rozbieg. O kurde, za mocno. O Jezu, jak Wini wczoraj, ale siara, nie? Jak Wini walnąłem. I uwaga. Ojojoj, to jest rzut wolny kolejny. No i to będzie czerwona dla Rafaela Varana. No i gościu wyszedł. Czechu, Van Dijk, Toty, okej, no to będzie troszeczkę chyba trudniejszy meczek. Jeszcze jest pani Wilson na napadzie. Oj, o kurda, Van Dijk coś takiego z Griezmannem zrobił. I Cristiano? Ajdź, pierwszy strzał na bramkę niestety. Oj, pani Wilson. Oj, bark w bark. Tylko że to kobieta jest, zdajesz sobie z tego sprawę, koleżko? No i czerwona kartka, super. Aj, strzelił to, Jezus Maria, no. Szkoda, że z takim, z takiego, na takiego spocuszka trafiliśmy. I Cristiano? Nie ma. No ten Ruben Dias to go przepycha jak chce. Dobra, chyba wychodzę z tego meczu, nie ma co. I gram kolejny, no. Gościu giga dobry. Zobaczymy, jaki będzie trzeci meczyk. O, to Goncalo, Rom Goncalo Ramosha robi. Ma Kvaradonę, fajny składzik. Oj, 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 oj. Kvaradona. Goncalo Ramos. Oj, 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 no łap to... Kurde, no. Oj, Goncalo. No nie, no. No, ale jestem dobra, gramy, gramy. Nie, no ten meczek już gram, trudno. I Cristiano, nie ma. I Griezmann, super. Nie, no kurde, no trzy strzały na bramkę ma gościu, trzy gole, ja pierdzielę, no hit. Dawaj Cristiano! Garrincha, nie ma gola! Karny, penalty, faul, oj, czerwo, czerwo może. Dobrze, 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 brawo, brawo.
To jest hit. No nie, dobra, Garrincha jest średni. <laughs> Jednak Konrad już miał rację. Dobra, Garrincha schodzisz. Spróbujemy bez Garrinczy, zobaczymy, może będzie czuć zmianę. Dajcie mi Dembele tutaj. Dobrze, Cristiano Ronaldo! W końcu pierwszy gol! <laughs> Co prawda nie pociesza mi to za bardzo, bo gościu teraz na czas będzie grał, ale... Cristiano jest! <laughs> Jest! Brawo, Cristiano! Najbardziej kluczowy piłkarz na świecie, nie? Dobra, jest. Dobra, no remis wyciągnęliśmy. I tak szczerze całkiem spoko, chociaż z drugiej strony gości miał czerwoną kartkę, więc można było tutaj coś więcej ugrać. Ale sam typ był mocny, nie? Może, ale chociaż mamy punkty do kwali. Teraz sobie możemy pograć, zobaczymy tego Garrincha, może go bardziej wyczuję. Okej, Cubarsi jest, o, jest Vini fioletowy, jest Salah. Mocno przeciętny, dawaj Cristiano. Yy, zwolniłem za bardzo, to akurat mój błąd. I Vinicius? No, wczoraj tak mogłeś, chłopie, strzelać, a nie dzisiaj. O, dobra, teraz piękne podanie Cristiano. Nie no, ten Saliba, on, za, on drugi raz już mnie dogania i zabiera piłkę od tyłu, nie? Ale odwaliłem. Od razu Odegaard niech wejdzie i zobaczymy, czy to Garrincha, czy Olmo jest problemem, nie? I Cristiano na pustą, pięknie, mamy to. Kolejny jego gol. Super pas. Pięknie, dobrze, brawo Cristiano i dwa jeden. Ale Cristiano zrobił mi comeback znowu. No i wyszedł gościu, dziwne. Akurat da- wygrałem dwieście pońców w turniejach PlayStation, to sobie je wydajmy na ewolucję Cristiano Ronaldo kosmetyczną. No okej, okej. Jest Eusebio Totti, jest James, jest Marmoush. Dawaj Garrincha. Ty, patrzcie co zrobił młody. Znaczy młody. No i spoko. I całkiem też niezła akcja Garrinczy. No kurde, nie no, dobra, Cristiano na myśliwym fajniejszy chyba. Aj, ładnie, ładnie Eusebio. Aj, ale mnie przeszedł. Nie no, dobry rywal, no kurde, naprawdę, dzisiaj naprawdę mam, trafiam na niezłych rywali, trzeba to przyznać. Cristiano? No i... No i to było coś fajnego, ponieważ można było zobaczyć, że jest troszeczkę karta broken. Nie widzieliście tego, nie? Ale, ale uwierzyłem, uwierzyłem w to, że strzeli po długim. Nie, za bardzo pcham ataki do przodu chyba, wiecie? Mhm. Zaraz strzelił we mnie, a i tak przeleciało. O kurwa, i to jest właśnie to, mój nemezis w tym roku. Pieprzony Saliba, nie? O. No i dobra, Bale z Cristiano. Wraca to duo, proszę państwa, wróciło. Dobra piła, ładnie, ładnie to gościu zrobił. Szybko, szyb, szybko nadrobił. Maicon? Nie, Czechu. Ko- kompromitacja, nie? Kompromitacja mojego zespołu. Saliba znowu, Jezus Maria. Saliba i Teo znowu, hit. Dobra, brawo Cristiano, dobrze, dobry gol.
Ty, no ale ty Casillas nie musisz bokiem biec, jak Bale z Bartrą. I Cristiano. Ajdź, ajdź. Każdy gol jego cieszy, po prostu każdy gol tego golta cieszy, no. I super, brawo, brawo, hat-trick, hat-trick. I Cristiano, ale mnie szczytał skurczybyk, no. Wiedziałem, wiedziałem, że się przesunie. I Cristiano Ronaldo, to jest koniec. Siu. Dobra, Casillas, Sztamik, Saliba, Trencik, Gullit, o, Lamine Yamal i Cristiano. Wiem, przyświrowałem, zdaję sobie z tego sprawę, nie tak to powinienem uderzyć. I Cristiano. Dobra, no to jest Bóg, jeżeli chodzi o wykończenie, nie? Ej, co to? Ja, wiecie, że ja strzeliłem powershotem, włączyła się fineska? I Fede Valverde. Kocham go. I Bejluś. Ojejku, pięknie. O, mamy, mamy winka, fajnie. Dobra, składzik rywala. Pele. Kolo Muani. I Cristiano! <laughs> O, Kolo Muani. <laughs> Nie trafił tego hit. Uwielbiam Ancelottiego, ale ja bym chciał bardzo, żeby po sezonie odszedł. I pięknie Griezmann. No to mówię, chyba, chyba Xabi takim naturalnym. I pięknie Cristiano, jejku. Dobra, zaczęło to chodzić, zaczęło to chodzić. Wystarczyło Garrinchę sprzedać. I Cristiano, <laughs> Jezus Maria. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie, dawajcie znać, która drużyna waszym zdaniem jest lepsza w komentarzach. I widzimy się dzisiaj wieczorem na Twitchu, gdzie mam naprawdę niezłe paczki przygotowane na nową drużynę.